Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy w naszej goszczanowskiej parafii misje święte, które odbywają się w roku świętym, w roku jubileuszowym, który przeżywamy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Dzisiaj przybywamy do tego wieczernika na jubileusz małżonków. Bardzo się cieszymy z waszej obecności i cieszymy się z tego, że razem będziemy mogli się modlić. Temat tej kolejnej nauki misyjnej to słowa Jezusa, które zostały wypowiedziane podczas ostatniej wieczerzy, a zostały zapisane przez świętego Jana. Do końca ich umiłował. Do końca ich umiłował. Jezus, kiedy spożywał ze swoimi uczniami ostatnią wieczerzę, był świadomy swojego bliskiego odejścia i umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Biegniemy dzisiaj troszeczkę, może nie tylko naszymi myślami, ale bardziej naszym sercem do wieczernika. Tam Jezus ustanowił dwa sakramenty: sakrament Eucharystii i sakrament kapłaństwa. Wiemy dobrze, że te dwa sakramenty są ze sobą powiązane. Nie ma Eucharystii bez kapłaństwa, a kapłaństwo jest dla Eucharystii. Do końca ich umiłował. Drodzy bracia i siostry, kochani małżonkowie, Eucharystia, w której uczestniczymy, jest wielkim darem. To jest największy z cudów, w którym możemy uczestniczyć. I w czasie naszych misji parafialnych chcemy pogłębiać naszą wiarę. Chcemy też odnowić i pogłębić naszą miłość do Eucharystii. To nie jest tak, że to my robimy łaskę Panu Bogu, że przychodzimy na mszę świętą w niedzielę. Jest zupełnie odwrotnie. To Bóg zrobił łaskę Tobie i mi, że zostawił nam siebie w Najświętszym Sakramencie. Eucharystia jest jednym z największych cudów, bo za chwilę na tym ołtarzu Jezus do nas przyjdzie pod postacią białego chleba. To na tym ołtarzu w sposób bezkrwawy dokona się Jego ofiara. Jezus umrze, pozwoli przybić się do krzyża, ale także zmartwychwstanie.
Ten biały chleb stanie się prawdziwym ciałem Jezusa. Ale trzeba zadać sobie pytanie, czy ja w to wierzę? Dzisiaj też w Ewangelii słyszeliśmy, że te słowa, które mówił Jezus, nie do końca były zrozumiane przez Jego słuchaczy. Jezus mówił właśnie o tym, że ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Jezus mówi, że pośród nas są ci, którzy nie wierzą. Istnieje niestety takie niebezpieczeństwo, że Eucharystia może nam spowszednieć. Mogę przychodzić na mszę świętą i nie doświadczać tego niezwykłego spotkania z żywym Bogiem. Potrzebna jest nam nasza wiara w to, że Bóg prawdziwie przychodzi. Jeżeli chcemy uświęcać nasze życie, życie małżeńskie, życie rodzinne, to potrzebujemy Eucharystii. Potrzebujemy mszy świętej. Bez Eucharystii nie możemy żyć. Bez Eucharystii duchowo umieramy. Bóg także przychodzi do nas w swoim Słowie. To Słowo, które daje nam dzisiaj, w sobotę, w trzecim tygodniu okresu wielkanocnego. To Słowo Boga jest żywe. To Słowo Jezusa jest ciągle aktualne. To Słowo Jezusa jest drogowskazem na nasze codzienne życie. Pytamy dzisiaj siebie, jak mamy lepiej żyć w naszym małżeństwie, w naszej rodzinie. Mamy słuchać Jezusa. Chcemy dzisiaj za Szymonem Piotrem powiedzieć: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Eucharystia to wielki dar, często przez nas niedoceniany. Chcemy w tym roku świętym, w roku jubileuszowym, w czasie naszych misji odkryć na nowo ten wielki dar. Jezus zostawił nam siebie w Najświętszym Sakramencie. Powiedział: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus ciągle jest obecny w tym tabernakulum i we wszystkich tabernakulach na całym świecie. Ten czas, który przeżywamy, jest szczególny, dlatego że jesteśmy dzisiaj w przededniu czwartej niedzieli wielkanocnej, którą przeżywamy w Kościele jako Niedzielę Dobrego Pasterza. I ta niedziela rozpoczyna tydzień powszechnej modlitwy o nowe powołania do służby Panu Bogu w Kościele, o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Jeżeli mówimy dzisiaj o Eucharystii, to myślimy także o kapłaństwie.
Dzisiaj często słyszymy takie stwierdzenie, że mamy kryzys powołań. Tak czy nie? Jeszcze do niedawna w Goszczanowie był ksiądz proboszcz i ksiądz wikariusz. Dzisiaj jest tylko sam proboszcz. Czy mamy do czynienia z kryzysem powołań? Z jednej strony tak, a z drugiej strony nie, bo Pan Bóg cały czas powołuje tak samo. Bóg jest hojny. I jeżeli byśmy mówili o kryzysie powołań, to ktoś kiedyś trafnie powiedział, że mówilibyśmy wtedy o kryzysie Pana Boga. Dzisiaj raczej mamy kryzys pozytywnej odpowiedzi na powołanie, które daje nam Pan Bóg. Dzisiaj trudno młodemu człowiekowi powiedzieć: Panie Jezu, zostawiam wszystko i idę za Tobą. Zobaczmy, że tak naprawdę nasze rodziny, nasze domy są właśnie tymi miejscami, gdzie rodzą się nowe powołania do kapłaństwa i do życia zakonnego. To nie jest tak, że księża spadają z księżyca. Nasze rodziny są domowymi kościołami. Jeżeli w naszych domach, w naszych rodzinach nie będzie tej troski o życie religijne, o życie wiary, no to te powołania się nie zrodzą. Ja z perspektywy czasu dzisiaj dziękuję za wiarę moich rodziców. Ta wiara była taka prosta, zwyczajna, ale w naszym domu nie wyobrażaliśmy sobie niedzieli bez Eucharystii, bez mszy świętej. To było takie normalne, że razem idziemy na niedzielną Eucharystię. Był taki moment, kiedy też udawało nam się wspólnie modlić wieczorem całą rodziną. Ja wtedy byłem w klasie maturalnej. Czułem, że w moim sercu rozgrywa się pewna walka. Z jednej strony czułem ten głos Pana Jezusa, ale z drugiej strony miałem też jako nastolatek swoje marzenia o przyszłości. I wtedy podczas tej modlitwy różańcowej, która miała charakter rodzinny, w ciszy swojego serca prosiłem Maryję o to, aby ona pomogła mi dobrze rozeznać moje powołanie. I wierzę, że ten czas, ta wspólna modlitwa była dla mnie bardzo owocna. Kardynał Wyszyński powiedział kiedyś, że jeżeli dacie mi świętych synów, to ja dam wam świętych kapłanów.
Powołania do kapłaństwa, do życia zakonnego rodzą się w naszych domach, w naszych rodzinach. Dlatego tak ważne jest to świadectwo codziennego życia małżonków, którzy stają się rodzicami. To oni mają przekazać wiarę i później mają też troszczyć się o to, żeby ta wiara się rozwijała. A my dzisiaj często żyjemy w naszych domach, w naszych rodzinach tak, jakby Pana Boga nie było. Traktujemy Go jako tylko i wyłącznie dodatek. A przecież mamy budować na mocnym fundamencie, na Bogu. Mamy budować nasze życie rodzinne i małżeńskie na Bogu. I wtedy pomimo wszelkich trudności nasz dom, nasza rodzina się ostoi. Ktoś kiedyś powiedział, że rodzina, małżeństwo jest najświętszym miejscem na ziemi. Bardzo mi się podoba to określenie, że rodzina jest najświętszym miejscem na ziemi. Ktoś powie, jak to? Pan Jezus przyszedł na świat w rodzinie i poprzez ten fakt Jezus uświęcił także nasze rodziny. W rodzinie rodzi się nowe życie. To jest wielki dar, to jest wielka łaska. Rodzina jest najświętszym miejscem na ziemi, w którym Bóg chce mieszkać. Czy my o tym pamiętamy? Czy my o to się troszczymy? Widzimy, że dzisiaj rodzina jest także bardzo mocno atakowana. Święta Łucja, wizjonerka z Fatimy, mówiła, że w dwudziestym pierwszym wieku rozegra się walka o rodzinę. I dzisiaj mamy do czynienia z różnymi rodzaju dramatami, z rozpadem małżeństwa i tak dalej. Dlatego nasze rodziny mają być Bogiem silne. Dlatego trzeba nam powrócić do tego, co fundamentalne i podstawowe, do wspólnej niedzielnej Eucharystii, do wspólnej modlitwy, która ma charakter rodzinny, wspólnotowy. Nie ma piękniejszego przykładu niż rodziców, którzy klękają na kolana i modlą się. Takie obrazy się zapamiętuje. Dzisiaj nie wystarczy tylko i wyłącznie mówić o modlitwie. Jako rodzice jesteśmy zaproszeni do tego, żeby dać przykład tej modlitwy. I to, że upadamy na kolana, nie jest wyrazem naszej słabości, naszej małości. Człowiek jest właśnie wielki wtedy, kiedy klęka w pokorze przed Bogiem. Nie bójmy się przyjąć takiej postawy.
Zaprośmy na nowo Boga do naszego życia, do naszej rodziny, bo może z tak wieloma sprawami sobie nie radzimy. Może życie nas nie oszczędza. Zawołajmy dzisiaj: Jezu, zapraszam Cię do mojego domu, zapraszam Cię do mojej rodziny. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz mówił, że żeby kogoś okraść, trzeba go najpierw związać. I my dzisiaj w naszych domach, w naszych rodzinach też bardzo często jesteśmy związani. Przywiązani do pilota od telewizora, do ekrana komputera, do smartfona. A diabły, mówi ksiądz Pawlukiewicz, workami wynoszą szczęście i miłość z naszych domów. A my na to pozwalamy, bo pozwoliliśmy się przywiązać. Może dzisiaj trzeba nam, drodzy bracia i siostry, troszeczkę się obudzić, bo może jesteśmy uśpieni. Ten rok święty, rok jubileuszowy jest właśnie po to. Przybywamy tutaj dzisiaj w tej pielgrzymce na jubileusz małżeństw, bo chcemy, żeby coś się w naszym życiu zmieniło. Chcemy coś odnowić. Za chwilę odnowimy przyrzeczenia małżeńskie. I wiemy też dobrze, że my w naszych domach tych relacji małżeńskich ciągle się uczymy. Nie jest łatwo. Istnieje też wiele anegdot na temat życia małżeńskiego, które lubię przytaczać. Ktoś kiedyś tak żartobliwie powiedział, że żona jest jak anioł stróż. Prawda, panowie? No ale ja wam dokończę. Anioł przed ślubem, a stróż po ślubie. Tak to trochę jest, ale panowie też nie są lepsi. Ktoś kiedyś opowiadał, że żona bardzo mocno martwiła się, bo jej mąż nie wrócił na noc do domu. Czekała, czekała, rano się obudziła taka zaniepokojona i zadzwoniła do kolegów swojego męża, czy czasem mąż nie spędził u nich nocy. Trzech powiedziało, tak, tak, mąż spał u mnie, ale już wraca do domu. A dwóch powiedziało, że mąż jeszcze śpi. Zobaczmy, że my w tych naszych relacjach się docieramy, różnimy się, ale też potrzebujemy siebie nawzajem. Mówiłem podczas konferencji, że celem życia małżeńskiego jest właśnie uświęcenie mojego współmałżonka. Pomyśl sobie, że bez mojego wsparcia, bez mojego zaangażowania mój mąż czy moja żona nie osiągnie zbawienia. Ja jestem dany mu po to, żeby mu pomóc w tej drodze do nieba. Potrzebujemy siebie nawzajem.
Celem naszego małżeństwa jest wzajemne uświęcenie. Czy my o tym pamiętamy, że razem zmierzamy ku niebu, bo tam mamy przygotowane mieszkanie przez kochającego Boga. I lubię to powtarzać, że do nieba idziemy parami, nie w pojedynkę. Do nieba idziemy parami. Ja mam dołożyć wszelkich starań, aby razem z moim współmałżonkiem dojść do nieba i osiągnąć wieczną chwałę. Jezus, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Związek małżeński jest sakramentem. On został przez Boga uświęcony. To Bóg jest naszą siłą. W tym roku świętym szukamy nadziei i tą nadzieją jest właśnie Jezus Chrystus, który nas uzdalnia do tego, żebyśmy umieli sobie nawzajem służyć, bo kochać to nic innego jak służyć. Jezus jako pierwszy nas ukochał, dał nam i zostawił przykład tej miłości. Jak kochać? My mamy Go dzisiaj naśladować. Na zakończenie chcę Wam zostawić jeden obrazek, który jest nam bardzo dobrze znany. Obraz Świętej Rodziny z naszej kaliskiej bazyliki. Wiemy wszyscy, jak on wygląda. Jest tam przedstawiona Święta Rodzina. Jest Maryja, jest Święty Józef. Ale w centrum jest Jezus. Mały Jezus, który niejako prowadzi swoich rodziców. Jeżeli przyjrzymy się temu obrazowi bardzo dokładnie, to zobaczymy, że ta stopa Jezusa jest wyciągnięta do przodu. I to jest też podpowiedź dla nas. My w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych małżeństwach też mamy dać pierwszeństwo Panu Jezusowi. To Pan Bóg ma nas prowadzić. To Pan Bóg ma być naszym przewodnikiem. I myślę, że warto tak właśnie uczynić. Zaprosić Jezusa do swojego domu. Zaprosić na nowo Jezusa do swojej rodziny, do swojego małżeństwa, do swoich relacji. Drodzy małżonkowie, uchwyćmy się dzisiaj mocno Jezusa, tego, który jest źródłem prawdziwej miłości. I módlmy się na zakończenie. Święci małżonkowie Maryjo i Józefie, wzory i opiekunowie rodzin, Do Was uciekamy się, prosząc o pomoc i ochronę. Okażcie nam, naszym dzieciom i naszym rodzinom tę samą troskę i czułość, jaką okazywaliście Jezusowi. Sprawdźcie, prosimy, by każda rodzina, święta na wzór Waszej rodziny, była dla wszystkich jej członków szkołą cnót i ostoją świętości. Pomagajcie nam poznawać, kochać i służyć Jezusowi tak, jak Wy sami Go poznaliście, kochaliście i służyliście Mu. Ochraniajcie bliskich naszemu sercu, brońcie nas od wszelkiego niebezpieczeństwa i zła. Wyproście nam wzrost wiary. Wraz z Jezusem bądźcie przy nas w chwilach smutnych i radosnych, w pracy i odpoczynku. A na końcu życia przyjmijcie nas do siebie w niebieskiej Ojczyźnie. Amen.